Przodu.
No.
I tak siedziałam, nie? Żeby nie było.
Widzę, że siedzisz właśnie na nowym krzesełku podologicznym STAR. I pracujesz nad nim na od ilu dni?
Od tygodnia. Jest bardzo wygodne. Prosto się siedzi, tutaj nic. Nie jestem mocno pochylona. Wysoko.
Tak?
Nogi mam e, prościutkie, także i mnie nie bolą, co najważniejsze.
Nie bolą cię co? Nogi? Czy...
Nogi mnie nie bolą.
Aha.
No. Super szybko się odpycha, do przodu, do tyłu.
Czyli...
Bardzo, bardzo wygodnie.
Bo wcześniej pracowałaś na siodle jakimś, tak?
Tak, siodełko, lędźwie były bardzo do...
Pochylona do przodu byłaś?
pochylone, pupa była w ogóle gdzieś tu do przodu.
No. <laughs>
I tak siedziałam, nie? Żeby nie było. A tak to chociaż tak do tyłu, plecki.
Okej. A korzystasz z opcji y, kołyski? Mocno.
O, właśnie, to.
O. A, widzisz.
No, tak, to ogarnęliśmy bardzo. Bo jak ja mam pięty, wysoko mam stopy, to, to super się pracuje w ten sposób.
No, przy piętach. Okej, no to super. To bardzo się cieszę, że jesteś zadowolona.
No, jestem bardzo.
Dzięki.